Siemanko! W kolejnym odcinku Retrówek, a dzisiaj chcę wam przedstawić grę Aladdin na N E S-a, czyli Nintendo Entertainment System. O, już się demówka włączyła. Dobra, ruszamy. Yy, Aladyna chyba każdy zna, nie muszę przedstawiać. Tylko którym się tu skakało? A, tym, dobra. Trochę niewygodnie, ale chuj. Dobra. A. A, chciałem tego... O właśnie. Mm, chcę na to skoczyć. A, dupa ja się, dobra, nie będę się z tym męczył. Ale tu sobie wskoczę. Bierz te zielone diamenciki. Pięknie. Dobra, nie będę już się z nimi męczył. Tu jest jakiś wąż. Oho. Tam do góry. Aj, czemu nie mogę tam do góry skoczyć? Wow. Zaraz padnę. Dobra, weźmiemy te węże, rozpierdzielimy. O, dawaj. Eee, nie wiem, co tam robi to. Ten, ten aniołek. Czy skarabeusz? Może go trzeba po prostu złapać. O, w sumie ta. Wow. Spadaj. Okej. Okej. Aj. Tam do góry. Dobra, Hugo. Trudno. I przeszliśmy pierwszy etap. Mhm. Dobra. Koło fortuny jakieś. I, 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 i dostaniemy Jedno życie chyba więcej. Okej. No to druga plansza. O, o ty szmato. Pięknie. Gra z dziewięćdziesiątego szóstego roku na N E S-a i... Więc jak już wspomniałem, zagrywało się w to non-stop. Pięknie. <gasps> To bym poszedł po ten list. Naprawdę. Mocno. O kurde. Właź. No ale nie mogę tam. Aaaa. Jeszcze raz. Wskocz tu. Nie możesz? To wskocz tu. A ty mendo. Już mi nie będziesz tu rzucał gówien. Szmaciarzu zadychę. Da się jakoś... Kurde, dupa Jasia, pierdzi mąka. O, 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 o. Aj, chciałem skoczyć na tamto. Czekajcie, może jakoś mi się uda. Nie ma jakiegoś tu hiperjumpa? E, nie ma hiperjumpa, no trudno. Nie będę się wtedy męczył już z tym. Abym se wziął. Wow, spadaj. Okej. Do góry właśnie, no. Jakbym miał pada, to by było lepiej. Na klawie to... Tak. Wow, zajebiście. Co jest? Ty pizdo. Nie mam już jabłek. Nie mam jak rzucać. Właź. A jaka pizda to mnie trafi? A ty skurkowańcu. Nie, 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 nie. Właź. No właź. No ja pierdolę. Aladdin, nie rób wiochy. Aha, nie, on nie chce tam skoczyć. No i padnę. Dobra. Dobra, nie będę się z tym męczył. Pier... No a, nie mam jak, nie miałem już jabłek. No i co, i od nowa. No mocno. Bierz tu, wskocz.
Dobra. Okej. Pięknie, ale jabłek już nie mam. I to piękne raczej nie jest. O, no super. Dobra. Okej. I tego zielonego. Okej. Pizda. No. Łaź. No. Okej. O. A, o kurde. Takie o, że ja nie mam jabłek. I tu mnie będą dręczyć. Wlezę tam czy nie wlezę w końcu? Nie wlezę, ja jestem już tu w martwym punkcie. No, padnę w nic. Kolejne życie. Dobra, myślę, że nie ma sensu to. Jeśli się podobało, komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały z Retrówek. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.